Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Kiss or Slap Challenge, tylko że z dodatkową opcją, czyli wylania butelki na łeb. Chcesz sobie wylać butelkę na łeb?
Przetestuj, dawaj.
Także w dzisiejszym odcinku będziemy najprawdopodobniej wszyscy moksi.
Ale bra!
Wszyscy najprawdopodobniej będziemy moksi. Dredziarz.
Oblać się?
Tak jak usłyszeliście, dziewczyna będzie miała do wyboru wybrać każdego z nas, czyli do wyboru będzie kuzyn, dredziarz i ja. Dziewczyna będzie musiała wybrać, kogo będzie chciała oblać, kogo będzie chciała uderzyć w twarz, a kogo będzie chciała pocałować. Chyba wytłumaczyłem to najprościej, jak się da.
Elegancko.
Jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na paluszku, tam na dole. A my co? Szukamy dziewczyn, dredziarz, nie?
Zapraszamy do oglądania, pozdro! Jo.
Zapraszamy do oglądania. Dobra, dawajcie do tamtej dziewczyny.
Woda przygotowana.
Coś czuję, że dzisiaj będzie śmigus dingus na mnie.
Złapałem.
Nie czuję się dzisiaj w formie. A ty?
Czemu?
Śmigus, dyngus, lany
Ja czuję
Czujesz się w formie?
poniedziałek, śmigus, dyngus.
formę, czuję 100% formę dzisiaj.
Ty weź, weź, ty zapytaj.
Ja? Ale co mnie pchasz?
Zapytaj.
Jasne.
Chciałabyś może wziąć udział w Kiss or Slap między nami? Możesz kogoś oblać wodą, uderzyć w twarz, dać buziaczka. To od ciebie zależy.
Czemu nie?
Kogo chcesz oblać?
Może go.
No to dawaj.
Tak,
O, będziesz mokry.
Całe jak to ma być?
tak grubo?
No całą butelkę, no.
Ale całą wodę? Całą butelkę wody?
A tak na ten czy...
Nie, no normalnie tak jak chcę. Dosłownie tak jak chcę.
Tak jak chcę?
Tak jak chcesz, no.
No dobra, no to wal.
Dobra, już, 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 wystarczy. Jak tam śmigus dyngus? Mokry jest, może sobie fryzurę popraw.
Okej, teraz musisz uderzyć kogoś w twarz.
Ciężka decyzja.
Ja myślę, że nie.
Ej, w sumie myślałem, że będzie mi zimniej trochę.
<laughs>
No to może... No ciebie.
No, wal. O Jezu Chryste.
Uważaj, popraw sobie maskę, mordo.
Ja chyba wolę być oblewany jednak.
Nie, wiesz co, ja wolę być jednak...
No to ciebie tak.
Klasa. <laughs> Dobra, dziękujemy ci za udział.
Wolisz być oblewany?
Możesz dopić tą wodę, jak chcesz, to sobie ją weź. Więc idziemy dalej poszukać ładnych dziewczyn.
I co sądzisz, że jak na pierwszy rzut oka dostałeś od razu, no.
Co ja sądzę? Wolałem dostać niż zostać oblany, tak szczerze mówiąc.
A ja na odwrót, ja wolę, żeby mnie ktoś oblał.
No tak, ale co sądzisz o tym, że on został pocałowany, a nie ty? Czy ty?
Nie mam pojęcia, o co chodziło. Trudno mi jest ocenić.
Tak, też się tak zastanawiam, nie wiem.
Ja też nie wiem.
Tamte? Nie za młode?
Wyglądają trochę, ale można zobaczyć.
Jakby ze szkoły wracał.
No.
Dobra, ty się pytasz. Ty jesteś Alvaro dzisiaj, jesteś mokry.
To ja jestem Alvaro.
Leć,
Mam po
Mokry
leć, leć.
francusku.
chłopak!
Chcielibyście wziąć udział w challenge'u?
Kiss or Slap?
Albo
Okej, no.
Kiss or Slap, ale z wodą jeszcze dodatkowo.
oblać wodą kogoś?
Że możecie oblać.
No spoko.
Buteleczka, pa, łap.
Dobra.
<laughs> Możesz zacząć.
A drugiej, daj drugiej koleżance też butelkę. Musi...
A nie podzielicie się razem może na jedną?
No dobra, niech się podzielą.
Tak, ja całą!
Nie, dwie, normalnie.
Ja została wylana normalnie.
Poproszę.
Dobra, proszę bardzo,
Ej, ale...
Czyli wiecie, na czym to polega?
proszę.
Jedną osobę oblewacie z naszej trójki, drugą musicie uderzyć w twarz, trzecią całujecie w policzek.
Okej.
Wszystko zrozumiałe?
Dobra, to zaczynasz? Ty zacznij. Dobra.
Na kogo chcesz wylać?
Na niego.
Oj tak, co? Nie, dredziarz, calutką,
O, o,
Zobacz, jestem cały mokry.
calutką, calutką, calutką.
o tak, oh yeah.
Całą, całą, całą.
Lubisz być mokry, nie?
Dobra, już wystarczy.
Czekaj w ogóle.
Na kogo?
Dobra.
Woda?
O,
No więc.
Kurde, drugi raz dawaj.
Ja na razie jestem suchy. Uff.
Jeszcze w ucho dostałem.
Nie no, cała ludzka buteleczka.
O Jezu. Teraz to serio jak mob wyglądam.
Dobra, teraz to w twarz.
To już przesada.
Dobra.
Ja go.
Nie chcesz?
Tak.
No to wal.
Trzymaj. Boże, jak dawno nie widziałam chłopaka.
Zostałem chamsko oblany.
O kurwa.
O, ale mu wyżeniło, ojej! Co tu się stanęło?
Dobra, teraz ty kogo bijesz?
Co tu się stanęło?
Daj. Trzymaj.
Świetnie.
Czyli...
Ja już jestem mokry.
Aha, czyli... Aha.
Okej, czyli ty całujesz mnie, a ty całujesz jego, tak?
Tak. No dobra.
Jezu. Cały mokry. Thanks, thanks, thanks.
No dobra, dzięki dziewczyny.
Ja na razie wychodzę na tym najgorzej, ciągle jestem bity albo oblewany.
Dzięki.
Jak to się stało, to nie wiem. Jezu, dobra.
Boże, ale szkoda mi cię, naprawdę.
Będzie mokry, oblany.
Nie jest źle, jestem suchy, więc jest dobrze, ale powiem ci, że tak, że w tym blondzie to tak, no już nie jest to samo.
Trzasnęła ci trochę, co?
Już nie jest to samo.
Nieprawda, prawda, że lepiej w blondzie.
Ale mówiłam ci, że lepiej... No nie, przecież mówiłam ci, że lepiej w brązie.
Możecie wpisać w komentarzach, czy lepiej w blondzie, czy lepiej w brązowych włosach. Mi się wydaje, że w blondzie wygląda lepiej, więc pozdro.
Ja się cieszę, bo przynajmniej nie zostałem oblany.
Jeszcze.
Jeszcze nie zostałem oblany, może to kiedyś nastąpi.
Ja jestem zawsze oblewany. Ja ciągle mnie leją, albo w ryj, albo wleją na mnie wodę.
Może tamte?
Ty dawaj, bo one są...
A on nie został stary?
Nie, no ile one może mają?
A nawet nie wiemy, ile oni mają.
20?
Dobra, to kto podchodzi?
No ty dawaj tym razem.
Teraz ty.
Po kolei.
Teraz twoja kolej. Przepraszam, koleżanki.
Sorki dziewczyny, mam pytanie. Nie chciałybyście może wziąć udziału w challenge'u, w którym musicie wybrać, kogo chcecie pocałować, kogo chcecie oblać wodą, a kogo chcecie uderzyć w liścia?
Macie dużo asortymentu.
Możemy.
Możecie? Dobra, no to super, to co? Może najpierw oblewanie wodą. Dawaj butelkę, jeszcze jedną.
Proszę bardzo.
Kogo z nas chciałybyście oblać wodą?
Sami możecie wybrać.
Same możecie wybrać, pewnie, tylko tutaj, postacie.
Ile tej wody powiedz?
Butelkę.
Całość.
Ciężka decyzja.
Butelka kogo wybierasz? Jaka dyskusja, no?
No. Nie? Dobra, daję.
Co się dzieje?
Po kolei czy... Dwa.
Po kolei? Tak.
Dawaj dwa naraz. Bracia oblani.
O, fuck.
Zobacz, co się dzieje.
To ja już dzisiaj na mnie...
Tak się to zakończyło, moi drodzy, na tym odcinku.
Jest dobrze.
Nie.
No dobra, nie, teraz liść.
Jak się czujecie?
Czujesz się mokry?
Teraz musicie uderzyć kogoś w twarz.
Ja powiem tak. Ja już na mnie dzisiaj wylali z 2 litry wody.
Już masz dosyć.
Czyli liść, tak? Dobra, dawaj. Dobra, spoko. Na przebudzenie jakoś.
Teraz ty kogoś musisz uderzyć w twarz.
Ale dlaczego tak mu mocniej nie zajebałaś? Wiesz, że możesz powtórzyć jak coś.
A dlaczego?
Może właśnie, możesz powtórzyć, jeżeli chcesz.
Ale dlaczego? Nie było to nigdzie zapisane w żadnych zasadach, nigdzie.
No dobra, dobra. Ale ona może jeszcze wybrać. Dobra.
Wybieraj.
No to niech wybiera.
Kogo chcesz uderzyć?
Nie patrz się na mnie, wybieraj Alka.
Kogo chcesz uderzyć?
Dawaj.
Dawaj, wybieraj.
Ha, ha, tak, nie tak mocno.
O, za lekko.
Wszyscy się zamotnić.
A weź jeszcze raz, no bo tak...
Patrz, ja ci pokażę.
I z prawej ręki może, co? Ja podtrzymam.
Dobra, dawaj, walimy się tu. Dawaj, lecisz mnie.
Daj, ja ci nawet
Dawaj. Ja chcę to poczuć.
No bo...
Ja chcę poczuć, że żyję.
Weź podejdź tu z kamerą.
Jakby to był twój najgorszy chłopak, nienawidzisz go, zdradził cię 4 razy, 4 razy cię zdradził.
Ale... Czekaj, Aleks, podnieś mu włosy! Aleks, podnieś mu włosy!
Dobra.
Dobra, ja sobie poradzę.
Dobra, dawaj, niech we włosach wali go.
Dawaj, lecisz.
O, no bym powiedział takie 2 na 10, ale jest dobrze. <laughs> Może koleżanka się bardziej postara.
Dobra. To co, teraz całujesz jego w policzek, tak?
Nie wiem, może być.
No to tak wyszło, no.
<laughs> Może być.
Dobra.
Podwójnie.
Jest, wygrałem pierwszego buziaka.
Dobra, cóż, dziękuję bardzo dziewczyny za wzięcie udziału, a my idziemy szukać dalej dziewczyn. W końcu jestem mokry, gorący, napalony, rozgrzany do czerwoności. Także <laughs> możemy szukać kolejnych dziewczyn, bo ja jestem zawsze gotowy.
O.
Dobra, dawaj, no szukamy dalej, ja już tak jestem cały mokry.
Ja chyba coś widzę, ci powiem, ja chyba coś widzę.
Problemy w głowie.
Ja chyba coś widzę.
<laughs> Ty to dużo rzeczy widzisz, których nie powinieneś widzieć.
Chyba coś widzę, ty, ale całkiem fajna, całkiem fajna.
Dobra, ty lecisz, bo ja już się pytałem.
Odbierz.
Jego nagrywaj, nie mnie.
Cześć, mogę zadać ci pytanie? Może chciałabyś wziąć udział w challenge'u? Kiss or slap albo wylej butelkę wody na głowę? Do nas trzech.
Tak, między nami masz tutaj duży asortymencik, możesz sobie wybrać butelkę większą lub mniejszą. Dobra, wzięła mniejszą.
To kogo wlewasz?
<laughs> Więc decyzja należy do ciebie. O Jezu, uważaj.
Jest.
Musi zadecydować, kogo chce oblać. Ja jestem ciekawy, kto zostanie oblany.
To, jak bezpośrednio wleciała, co jest?
Ale przynajmniej nie dostaję w twarz, także jest dobrze.
My umiemy włoski. <laughs>
Jednak...
Ty, ale jak masz mokre te włosy, to takie niebieskie masz.
Niebieskie?
No takie chyba coś.
No.
Zmieniam kolor włosów.
Dlaczego tak szybko? Dlaczego tak ostro?
Nie wiem, nie, bezpośrednia.
Dobra, teraz musisz zadecydować, kogo chcesz uderzyć w twarz.
Bezpośrednia.
Nie uderzyć? Dawaj.
Ole mu!
O!
On... Koleżanka się nie pieprzy! Jest konkretna, jest konkretna. To mi się podoba. Dziękujemy za udział i co? I szukamy dalej. Szukamy dalej.
Dziękujemy za udział.
Siema.
Dzięki.
Pa.
Sorry dziewczyny, mam pytanie. Nie chcecie wziąć udziału w challenge'u, w którym musicie wybrać między naszą trójką. Kogo oblać wodą, kogo uderzyć z liścia w twarz, a kogo pocałować w policzek.
No możemy.
Proszę bardzo. To dla was.
Więc wybierzcie pierwszą osobę, którą byście chciały oblać wodą po prostu.
Ja? Dobra,
On?
To ja się odsuwam, bo chlapię.
dobra, ale wiecie co?
Kogo chcesz oblać wodą?
No nie wiem, coś tu.
Dobrze.
Musicie wylać całą butelkę dosłownie tak jak... Całą tak jak chcecie to zrobić.
No dobra, to dawaj ty pierwsza, bo zanim oni się...
Na całe włosy.
Zróbcie to tak jak chcecie.
Dobra.
Calutką na nich.
Dawaj.
Teraz?
No. Chyba nie trafiłem. Dobra, nie ma tam już nic, spokojnie. O, dzięki, możesz mi oddać rzeczy.
Dobra, teraz kogo chcecie uderzyć w twarz? Nie? A ty? Okej.
Dziękuję bardzo.
O kurwa.
O Jezu! Filmy bawią i
Ale
Ale ja mam zrobić, mogę zrobić to
uczą.
dobra.
mocno, nie? Mogę się wyżyć na tobie?
Możesz zrobić to tak...
A na nim tak, na nim tak.
Dawaj, słuchaj! Za wszystkich chłopaków!
To może okulary zdejmij.
Za wszystkich chłopaków!
Zdejmij.
Wyobraź sobie, że zdradziłem cię 4 razy! 4 razy!
Ale to musisz, ale ty, bo ty się nigdy nie wystawiasz twarzy, poczekaj.
<laughs> Słuchaj, jak nie wystawiam twarzy?
4 razy.
O mój Boże.
Wiesz co?
O!
Krzywo! Mocno, ale krzywo!
To jeszcze raz? A może panie chcą wziąć udział?
Nie, raczej nie.
Dobra, to teraz buziak.
Mocno, ale krzywo.
Dziękuję bardzo.
Jest, dostałem drugiego.
Zostałem skarcony dzisiaj.
Dobra, dziękujemy, dziewczyny.
Dzięki.
Dzięki. Słabo te dziewczyny biją, słabo, naprawdę.
Nie jest źle.
Jak widać.
Wyglądam, jakbym miał na sobie worek, nie jest.
A ja jestem suchy, więc jest dobrze.
Tak.
W miarę suchy. Powiem wam tak, boli mnie to na maksa, ale jest dobrze.
Czekajcie chwilę. Wiem, że nagrywacie Kiss and Slap, a moje koleżanki się wstydzą, może byście je wzięli, co?
Co jest?
Do odcinka?
No możemy wziąć, ale tu jeszcze dodatkowa opcja dochodzi, czyli oblanie wodą.
No tak, dobra.
No tak, oczywiście, że tak, więc mogę wam od razu dać buteleczkę w rączkę.
Okej? Dobra.
To mniejszą, <laughs>
Dobra, bawcie się.
To kogo chcecie oblać wodą?
oczywiście.
Ciebie.
A ty?
Mnie.
Albo nie, ciebie pocałować, ciebie uderzyć, ciebie oblać wodą.
Okej.
Dobra. To co ja pierwsza?
A co to miało być? Ojeju!
Ale czemu?
I jaka akcja podwójna!
<laughs>
Ej, a komu buziaka w policzek?
Weszła, zrobiła zadymę i poszła.
A komu buziaka?
Nie ma buziaka.
Nie, a buziaka? No dobra, ty?
Ciebie oblać.
Wyżyła. Ty chcesz zrobić to samo co ona, nie, nie, nie. Ty nie bierzesz konkurencji, nie, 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 nie bierzesz w tym udziału. To jest...
Ale to co, ustawiliście to? Ej, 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 ej.
Ej, chwila.
Ej, no właśnie, dlaczego on tak podszedł do ciebie i...
Ej, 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 to jest jakieś ustawione.
No bo one tak jakby... Jedna koleżanka nie może pocałować.
No to po co podchodzicie do nas i się pytacie? No Jezu Chryste, dobra, chodź.
Ej, no poczekajcie, no co z nią, ej!
Nie wiem, to była krzywa akcja, nie wiem, co się stało, wydaje mi się, że to nie było normalne.
Dobra, pa!
Jestem cały mokry, no ale trudno, idziemy szukać dalej dziewczyn, tak.
Ty zawsze jesteś mokry. Ej, ale poczekaj! Dobra, dawaj jeszcze jakieś jedne.
Nie wiem. Powoli, powoli, wydaje mi się, że chcę wracać do domu, no.
Jeszcze ktoś, czy kończymy
Nie, no to
A
odcinek?
może już jak już i tak jesteśmy mokrzy.
tamte? Patrz. Jakieś małolatki.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie
Małolatki, małolatki.
No dobra, dawaj.
wiem, czy nie chcę kończyć odcinka.
Na, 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 na,
Chcecie kończyć
No i tak już
na.
odcinek?
jesteśmy mokrzy, dobra, dawaj no, dobra.
No dobra, ostatnie i do auta spieprzamy, no.
Tak?
W sensie oblały mnie, podstawione były. Tamte ostatnie dziewczyny były podstawione, po prostu podstawił je.
Jakiś...
Dla fejmu i tyle, bo chciał być na odcinku.
Chciał zrobić pranka dla fejmu, tak. Tak mi się wydaje. I co?
Dobra, ja nie pytam się, lecisz dredziarz na pierwszy ogień.
Dobra, dawaj, leć dredziasty.
Ja już na pierwszy ogień niestety nie pójdę, bo jest po prostu zbyt zimno.
Chciałybyście może wziąć udział w Kiss and Slap? Tylko dodatkowo wchodzi w grę woda, butelka wody.
Oblanie.
Możecie wybrać, kogo chcecie oblać, pocałować, uderzyć.
I uderzyć w twarz.
Tak.
No okej.
Co tutaj się dzieje na tym kanale?
Tak, dla ciebie największa butelka wody, dostałeś taki bonusik i proszę bardzo.
W ogóle ten dziś odcinek jest masakra.
Dobrze, dziewczyny, to która chce pierwsza?
No dobra. Ale od czego zaczynać to się?
Od oblania wodą. Podejdź bliżej z kamerą.
Chodź, chodź!
Nie bój się.
Może
Wiolcia,
Kogo chcesz oblać?
kamerzystkę oblej.
Tylko kogo...
Wiolcia!
No daj.
O!
Boże, ale ty masz dzisiaj pecha, ale mi ciebie szkoda.
Dobra. Teraz kogo byś chciał uderzyć w twarz?
Szkoda, jeszcze buciki sobie pobrudzić.
Dobra, dredziarz, nagraj,
Czekaj, bo nie...
Dobra, ale lżej, lżej.
jak dredziarz dostaje w twarz.
Poczekaj, może zdejmę.
A jak uderzę mocno, nie będziesz zły?
Znaczy, wiesz co, już dostałem dzisiaj tak dużo razy mocno, że chyba nie zrobi różnicy.
Nie, bo to musi, słuchaj, być mocno, musi. Jak zrobisz mu lekko, to będzie źle.
Ale coś czuję.
No dobra.
Widzisz? Chcę uderzyć.
Też bym chciała.
Jezu, nie.
Poczekaj, ja ci potrzymam włoski.
O.
Odejdź! On ma fetysz trzymania moich włosów! On zawsze chce trzymać moje włosy.
Dobra, nie, po prostu udoskonalam uderzenie.
Zostaw te włosy, człowieku.
O!
Uuuu.
Jak ty chyba nigdy nikogo z liścia nie waliłaś, tu mnie
To było mocne.
Chcesz się założyć?
uderzyła zamiast... Ty do mnie nie podchodź, ty
Mogę jeszcze raz.
Chcesz się Dawaj, jak cię walnę w liście, to wtedy już ci się odechce.
do mnie nie podchodź, ty do mnie nie podchodź. Nie, nie, do mnie nie podchodź, nie, proszę.
No to się nie odzywaj.
Dobrze. Teraz ty decydujesz, kogo chcesz oblać.
<laughs>
Ty.
Ja?
No.
No okej.
A mogę twarz?
A czemu nie?
Możesz, pewnie.
Całą. Dobrze mu tak, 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 dobrze mu tak, tak.
Oj, biedny.
<laughs> Jak szczur, mokry szczur, kurde, z miasta.
Ale twojej dziewczynie się to spodoba.
I zobacz, ja jestem mokry w ogóle z tyłu.
Nie, nie jesteś.
Dobra, teraz kogo chcesz uderzyć?
A możesz lewą? Bo już mnie prawa boli.
Ja jestem leworęczna.
Dobija mnie ten odcinek.
O, jest leworęczna, także masz przesranę. No. Nie, nie było mocno, nie było
Ale nie było mocno, nie było.
Auć, auć, auć,
mocno.
Ale już mnie bolą te policzki.
auć.
Dobra, teraz... A ty całowałaś? Nie.
Nie.
No to musisz... Nie, tak?
Aha, zrobiłem to trochę nie po kolei.
Dobra,
Został ci buziaczek, oczywiście dla mnie.
Fu. Fu.
Ale smaczne.
Nie.
Dobra. Teraz ostatnia dziewczyna, także...
Dobra.
Ty. Ale...
Co?
Ej, ale mogłabyś trochę uważać, co robisz.
Ale uważaj na kamerę. Dobra, no dobra, skończmy to może, zakończmy powoli.
Ale ja już nie chcę tego nagrywać.
Ej, dziewczyny was chyba dzisiaj nie lubią.
Zostaliśmy za sobą. Dziękujemy w ogóle wam za wzięcie udziału, dzięki, pozdro. Więc co, możemy zakończyć odcinek.
Dobra, ty to już być cicho.
Kamuś zakończ.
Zakończ ty dzisiaj odcinek.
Dobra, ja to zakończę, dawaj.
Cześć.
Dziękuję Państwu za obejrzenie. No cóż, wyszło jak wyszło, wszyscy jesteśmy moksi. Może i dobrze,
Ja też nie wiem czemu.
Została mi.
może muszę zmienić kolor włosów, nie wiem.
Cześć.
Piszcie w komentarzach na jaki.
Dobra, dobra, ja to zakończę. Cześć.
Cześć! Widzimy się w następnym odcinku. Yo!
Ty też chcesz powiedzieć cześć?
<laughs>